Zapomniała bestia Itlist Shedimlim przybyła. No proszę. Wielki, Boże, co to jest? Stwór stworzony z cytrynitu? Z cytrynitu? Boże, to jest jakiś kryształ, przecież my mu nic nie zrobimy. Ma ogromne mandibles macki. I wije się i wije. Uwaga na jego zabójczy pył. Świetnie, super. No więc postanowiłem jednak spróbować i zagrać. Dostaliśmy nawet ładny Migration Wave, 12 krasnali bodajże. I mamy z powrotem 98 ludzi w forcie. Tu się okazało, krasnale sprzątnęły ten syf z podłogi. Dziwne. Ale okej. Może oni sprzątają tam, gdzie mają high traffic? No tutaj mam high traffic ustawiony i sprzątnęli. W szpitalu nie ma high trafficu i tego nie sprzątnęli. Tu u góry też jest pełno krwi, tego też krasnale nie sprzątnęli. A nie, to jest cyrkon. Ale, o, tu jest krew. I tego też nie sprzątnęły krasnale. Mimo że miałem idlerów chyba raz przez 15, z 15 przez jakiś czas, bo się zapatrzyłem i handlowałem dosyć długo. Ale co to za dowcipy? Ej, akurat jak przerzuciłem się na miecze, już stworzyłem pełno mieczy dla moich krasnali. Ojeju. Rzućmy okiem E. Steel. Spójrzcie na to, mamy tu stalowe zbroje już całe i short swordów mamy, ojeju, bardzo, bardzo dużo. No i co? I jak to niby ma działać teraz? Przecież my tego się nie przebijemy przez ten cytrynyt. Chyba że krasnalom szybko rozkażę zmienić szybko bronię na ten. Tych, co przeżyli, wrzuciłem do jednego składu, niech sobie żyją razem wspólnie. Chwilę, moment, który gościu tak cisnął i nas ocalił przed bestią? Hagmar? Nie, nie Hagmar. To był kto inny. Immortal w ogóle ćwiczy ze złamaną ręką i złamaną nogą, a co tam? Bo nadal nie mam traction benchy. Ty to tak cisnąłeś gobliny, Rafalinus, Baltazarian, Shasori, nie, kurczę. Który z was tak to zamordował? To był Bartłomiej Trąba, ale on nie żyje? Ojoj. Ej, no szkoda, szkoda, że umarłeś. Wypełniliśmy wszyściutkie kofiny na tym piętrze i dorobiłem drugie piętro. 1, 2 i jeszcze dwa tu są zajęte, nie? Także wow. Dosyć tych zwłok mieliśmy. Ale krasnale dosyć ładnie sobie z tym wszystkim poradziły i sprzątnęły nawet. Ale dobra, mniejsza o to, to bestia, cholera jasna. Mamy tylko jeden skład tym razem. 8 krasnali zakutych w stal. A to bestia nawet nie traci czasu, od razu wskakuje do wody i płynie w naszą stronę.
No, I can't do it.
Żeby nas załatwić.
Albo sobie tam posiedzi w wodzie. Okej. Też można. Jesteście ubrani? Nie, oczywiście, że nie są, bo mają jakieś rękawiczki. Dobra, to już nie mój interes. Najwyżej sobie możecie. Mieliście dużo czasu wystarczająco, żeby się porządnie przyszykować do następnej walki i co? Dobra, jest tam ta bestia, siedzi w tej wodzie. Może na młoty im zamienić? A chociaż nie, tam walić to już. Dobra, przenieśmy te krasnale tutaj tak na róg, niech tam się trochę pośmieją z tego potwora, może nas zauważy i tu przypłynie. No nie, co to ma być? Minotaur nas zaatakował jednocześnie. Z góry. Dobra, miejmy nadzieję, że może wpadnie w jakieś tam cage trapy. Jakbyśmy mieli Minotaura, to by było spoko. Oj, o dobra. Ta cholerna bestia się wycofuje chyba na to wchodzi. Ale jak wyślę krasnale do walki z Minotaurem, to zapewne zaatakuje ta cholera jasna. Dobra, Minotaur już tu biegnie na dół. A szanse, że wejdzie w trapy, są raczej nikłe. Dobra, to musimy wysłać Whiskersów na górę. Dobra, w takim bądź razie go! Może się z ludźmi idealnie złożą i wspólnie zaatakują tego Minotaura, to byłoby spoko. Ale pewnie tak się stanie. Dobra. Tu sobie pływa ta bestia cholerna. Siedź tam w wodzie, siedź. Na razie. Później się tą zajmiemy. Ha! Dobra. Pieprzony Minotaur. Gdzie on już jest? Uuu, już tutaj. A, chyba kogoś już załatwił? Nie, tylko ma trochę krwi na nogach, ale to przez to, że... Dobra, już tu patataja na dół. O, o. A, zaraz się ktoś tu z nim spotka. A nie, oni uciekamy akurat na dół. Dobra, to jeszcze przeżyłem chwilę. Jestem pieprzony Minotaur. Dobra, może jednak wycofamy wojsko. Tutaj niech się ludzie nim zajmą, co? Waleczni. Mam nadzieję, że cywile ogarną wystarczająco szybko i nikt nie zginie. A dorwali się do kogoś. Kogo nam to załatwi? Jakiegoś cywila zwykłego, dobra. To może... What the? O, wow, no oczywiście, że w mózg. O, mechaniku. Kotek nie! Dobra, kogoś kolejnego nam tu dorwie. Engraver! Dobra, ludzie... Wydałem im rozkaz zamordowania tej bestii. Kto to jest? Sharkosan. Nie, Sharkosan wycofuje strategicznie. Nie, jakiś militarny gość też sobie tu poleżeją, ale nie był w składzie akurat, bo mam chyba trzech luźnych cywili. Whisker Tours. Tutaj jest ta bestia.
Kill. Dobra. O. Dobra, to jest tylko zwykły cywil. Dobra, moi wojownicy wskakują na te bestie i co to robią? Ucięli mu lewą górną część tego. Ojej. Kończynę. I tam go klepią. No i już zabite. Dobra. Idealnie. Ale to nawet tak dużo ofiar znowu nie było. Teraz gdzie jest ta zapomniana bestia? Tu sobie pływa gdzieś tam na południu. A to luzik. Jasna cholera, ale ofiar. Pieprzone cywile. Mogliśmy temu zapobiec, myślę. Teraz pytanie, czy jakiś cwany człowiek sobie podrąbał killa, czy może jakimś krasnoludem, chyba człowiek zwykły. Ech, szkoda. Żyjesz, panie? O, tylko poobijany jesteś. Rozcięty łeb, ale przeżył ten gościu. Dobra, czyli co my tu mamy za ofiarę? Zwykły cywil. Kotka chyba zabił? Albo ten kot przeżył? No i to jest chyba ten kot. O, ale trzymasz się. Nie ma problemu. No i tego truposza też tutaj sklejmujmy może. Okej. Krasnale wrócą od razu do swoich zabaw różnych. A ja to poobserwuję trochę tego. Tę bestię. Zobaczymy, jaki wykona teraz ruch. What the fuck? Oh man. Udusił się. Minotaur widocznie zadał mu jakiś cios po płucach i niestety, ale krasnoludzkie te krasnoludy nie przewidują żadnych magicznych, powiem, resuscytacji krążeniowo-oddechowej nie znają. No to wychodzi. Dobra. No, co my tu mamy za ciekawostkę? Jakieś oblężenie przybyło. Kiepsko, bo akurat handlarze wjechali na mapę. No kurczę, nie chcę, żeby było tylu straconych ludzi. Co to za gościu? Outpost Liaison. Ale co to za bida? Jeden skład. What the fuck? Ten goblin ujeżdża cave krokodyla. Wow. No patrzcie na to. <laughs> Chyba sobie jaja robicie. Ja tam wyślę jeden skład, nie? I oni po prostu ich zarżną. Wyślemy Whiskersów. Biegnijcie tam na samą górę. Dosłownie przed chwilą rozpaćkali trolla na kawałki. Ej, niestety, ale nie mam sound sensa. Psuje mi się dysk twardy chyba. Przebadałem go i wyskakuje, że jakieś złe bloki są, czy cokolwiek to jest. Nie mam zielonego pojęcia. Niestety nie znam się na tym w ogóle. Także nie nagram tej bitwy bez sound sensa, nie martwcie się, dopóki nie uda mi się go odpalić, to po prostu przerwę grę, nie?
No, ale w każdym razie Whiskersi niech już ruszą, w ogóle nazywam sobie składy właśnie. Są Whiskersi, to są ci ocaleli z tego napadu potwora pierwszego, legendarnego. No i to jakiś tam 10. militarny, jeszcze go nie nazwałem. Mamy kolejny skład, no i prawie trzeci już mi się udało nawet tam pouzupełniać. Wartość naszego fortu to prawie 2,4 miliona. Mamy 105 krasnali, jest 257 późna jesień. Żarcia mamy potąd, po prostu ja samymi liśćmi, quarrybushami, które są warte po 30 tysięcy, mógłbym wykupić chyba calutką ich karawanę. Gdybym chciał. Ale nie chcę, bo po co? Ale mam nadzieję, że Whiskersi zdążą tu dotrzeć, bo jeżeli ci od wagonów mieliby się sami tu bić z nimi. Wow, ale niskie FPS-y. Nie wiem czemu tak. Może przez handlarzy. Tyle wagonów, kurde. Nie ma co mówić. No, stworzyłem też drugiego mechanika. Co by szybciej ładowali te pułapki. Oczywiście teraz dostaję pełno spamu, że pułapki są nieaktywne. Że potrzebują pustych klatek, o. A, co jest strasznie irytujące. Ale ten gościu jeździ na pieprzonym krokodylu, to jest po prostu przekozackie. No, to mniej więcej chciałem tylko tyle powiedzieć. Myślę, że to będzie tyle na ten odcinek, a bić się będziemy z nimi w następnym. No a ten potwór w jaskiniach cały czas się gdzieś tu czai, sobie siedzi w tej wodzie. Postanowiłem w ogóle mieć tak, ten Whiskersi będą mieli wszyscy stalowe miecze, także będę ich wysyłał na goblinów głównie. No i ewentualnie nieumarłych, jeżeli będzie ich całkiem sporo. Natomiast tutaj mam drugi skład wyposażony w Silver Warhammery. Właśnie przeznaczone bardziej będą do walki z takimi legendarnymi bestiami stworzonymi z dziwnych materiałów typu, no właśnie, pieprzone cytryny, cytrynite, whatever. Kryształowy potwór, nie? Także ktoś by przywalił mu mieczem, nie? To atak po prostu by się odbił, bo ma za małą jakby przebijalność w stosunku do twardości materiału. Mam nadzieję, że to jest w miarę zrozumiałe. A tak to ci kamienni to chociaż może coś tam odłupią, czy coś ci z młotami obuchy ignorują jakby pancerz, ale robią takie jakby no obrażenia cały czas, nie? Jakieś tam robią. Tak mi się wydaje przynajmniej. Mam nadzieję, że to mniej więcej tak działa. No ale wtedy to praktycznie kolosy z brązu i ze złota czy z stali byłyby niezniszczalne, nie? Jedyny sposób na pokonanie ich to cave, no to już jest no, takie mało zabawne.
Pięciu ludzi w naszym wojsku jest ubranych w stal masterworkową. A, prawie pięciu, bo ten nie ma Gravesów jeszcze. O, ale ten już ma. Proszę, patrzcie, jak to ładnie wygląda, nie? Jezu, Baltazarian, ty w ogóle powinieneś dostać tego artefakt miecz, chociaż on jest z żelaza zrobiony, to nie wiem, czy on będzie gorszy, czy lepszy od Masterwork stalowego, będę musiał policzyć to jakoś. No, ale dobra, już nie będę przedłużał tego materiału. Na pewno wszyscy nie mogą się doczekać, aż tu dojdzie do tego wielkiego starcia, także.